Cześć, tu Michalina. Witajcie na kanale My Yoga Class. Dziś mam dla Was jogę na zdrowy kręgosłup. Popracujemy nad mobilnością, a podczas praktyki będzie dużo skrętów kręgosłupa, dzięki czemu pozbędziecie się sztywności. Pamiętajcie, żeby wesprzeć mój kanał, subskrybując go i zostawiając komentarz pod filmem. Wskakujcie na matę i zaczynamy. I zacznijmy naszą praktykę w leżeniu na plecach, a klocek do jogi umieśćmy pod głową. I układamy się tak, żeby wyciągnąć plecy na macie. Ramiona mogą być wzdłuż tułowia. I chcemy poczuć kontakt kości krzyżowej z matą. Później jest naturalny, delikatny łuk w lędźwiach. Później czujemy obie łopatki na macie i tył głowy na klocku. I zaczniemy sobie od mobilizacji odcinka szyjnego, rolując głowę z boku na bok na klocku, kierując brodę raz do prawego barku, raz do lewego. I z boku na bok kilka razy. Możesz też zaobserwować swój zakres ruchu. Powinniśmy być w stanie mniej więcej skierować brodę bliżej barku, więc od centrum na lewą stronę to jest mniej więcej 90 stopni i od centrum na prawą stronę też mniej więcej 90 stopni skrętu. Jeżeli masz jakieś ograniczenia ruchomości, warto się zastanowić dlaczego i może popracować trochę z odcinkiem szyjnym kręgosłupa. I wracamy sobie głową do centrum. Możemy już wyciągnąć klocek, odłożyć go na bok, przyda nam się później. I odkładając głowę można chwycić głowę delikatnie, skierować brodę w stronę gardła i odłożyć głowę na matę, nie wypychając brody do sufitu. Czyli brodę ściągasz, tył szyi wydłużasz, ramiona wzdłuż tułowia, stopy nie są za blisko pośladków, czyli nie są w ten sposób, oddalasz je od siebie, żeby móc wydłużyć nieco kręgosłup, podwinąć delikatnie tylko miednicę i unieść pośladki w górę. I zaczniemy od aktywacji pośladków, można w nie poklepać i zostaniemy nieruchomo w górze. <clears throat> I zauważ, że ja wcale nie jestem wysoko z biodrami, moje biodra są ciut nad matą, cała klatka piersiowa jest na macie. I oddychamy.
Jeżeli czujesz, że głównie pracują tyły ud, poklep pośladki, ale też poczuj, że całe stopy przylegają do maty, szczególnie duże palce i ta miękka część śródstopia pod dużymi palcami stóp. Chcesz czuć kontakt z podłożem, mocne pośladki, unosisz ramiona, zginasz nadgarstki i ściągasz palce prawej ręki lewą. Duży wdech, wydech, jeszcze jeden duży wdech, wydech. I zmieniamy, rozciągamy lewy nadgarstek, duży wdech, wydech i jeszcze jeden. I odkładamy ramiona wzdłuż tułowia i będziemy pracować nad mobilnością, opuszczając plecy kręg po kręgu na matę. Wdech tutaj, z wydechem przyciągasz cały brzuch bliżej kręgosłupa, aktywując mięśnie core i powoli od środkowych pleców przez odcinek lędźwiowy do kości krzyżowej, kręg po kręgu, po czym z powrotem wdech, biodra w górę i wydech, odkładasz plecy kręg po kręgu, rolując powoli. Zauważ, co się dzieje z odcinkiem <clears throat> lędźwiowym. Czy jesteś chociaż minimalnie w stanie go sobie zrolować, znaleźć tu więcej przestrzeni. I jeszcze dwa razy unosisz, rolujesz. Też bardzo fajne ćwiczenie, które sobie można wykonywać na co dzień. I ostatni raz powoli w dół. I już zostajemy z plecami na macie. Można umieścić klocek najcieńszą stroną między kolanami. Obejmujesz klocek aktywnie. Splatasz ręce z tyłu na głowie, czyli wyżej, nie na szyi, wyżej na czaszce. Obejmujesz głowę ramionami tak, żeby była jak w koszyku. Wydłużasz tył szyi. Duży wdech i z wydechem unosisz się w górę, odrywając łopatki od maty. Powoli wdech w dół i powoli wydech w górę. Powoli wdech w dół i powoli wydech w górę. I zostajesz w górze, prostujesz prawą nogę w kolanie, stopa jest zadarta. Uginasz i wdech w dół. Wydech w górę. Prostujesz lewą nogę w kolanie, rozluźniasz głowę.
Uginasz nogę, wdech w dół. Wydech w górę. Prostujesz prawą nogę w kolanie, ściskasz klocek i delikatnie skręcasz się w lewo. Tak jakbyś chciała obrócić mostek delikatnie w lewą stronę. Wracasz, uginasz nogę, wdech w dół. Wydech w górę. Prostujesz lewą nogę i delikatny skręt w prawo. Wracasz, uginasz i wdech w dół. Ostatnie dwa razy. Wydech w górę. Prawa noga prosta, skręt w lewo. Wracasz, uginasz, wdech w dół. I wydech w górę. Lewa noga, skręt w prawo. Wracasz, uginasz nogę i wdech w dół. I wyjmujemy klocek i powoli przechodzimy sobie do leżenia na boku. Jednak weźmiemy klocek, kładziemy się na prawą stronę i klocek podkładamy pod lewą nogę. Uginasz lewą nogę, prawa może być prosta. Jesteś w leżeniu na prawym boku, ramiona są przed tobą. Lewe ramię na prawym, głowę można rozluźnić, albo jeżeli masz drugi klocek, podłożyć drugi klocek pod głowę. I będziemy się otwierać jak książka. Wyobrażasz sobie, że lewe ramię jest okładką książki i na wdechu unosisz lewe ramię w górę i na lewo do skrętu wdech. I wydech, wracasz. Wdech i wydech, wracasz. I jeszcze trzy razy wdech, wydech, wdech, wydech. Ostatni raz. I wracamy sobie na plecy, obracamy się na drugi bok, na lewo. Klocek idzie pod prawą nogę, lewa może być wyprostowana. I ten sam ruch. Prawe ramię na lewym, wdech, otwierasz się i wydech, wracasz. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Ostatni raz.
I obracamy się z powrotem na plecy. I bujamy się do siadu. I bierzemy klocek, odkładamy klocek na macie, tak jak wcześniej, kiedy braliśmy go pod głowę, tak samo odkładamy go teraz, ale obniżamy się i odkładamy górne plecy na klocku, łopatki, czyli klocek kończy się tam, gdzie kończą się łopatki, a u kobiet mniej więcej jest tam, gdzie zapięcie stanika. I bierzemy sobie ręce, splatamy z powrotem na głowie. Łokcie mogą iść do boku albo mogą iść w stronę sufitu, tak jak wolisz. Ale centrum ciała jest aktywne, stabilizujemy sobie tutaj odcinek lędźwiowy i będziemy robić wyprosty w odcinku piersiowym. I na wdechu powoli opuszczasz plecy na klocek i wyprost wdech. I wydech, wracasz. I powtarzasz wdech, wydech. We własnym tempie kilka razy. Mocno mięśnie brzucha pracują, pomagają nam, chroniąc niższe partie kręgosłupa, wdech, wydech. I ostatni raz. I wracamy sobie do siadu. Klocek przykładamy sobie gdzieś na początek maty i przechodzimy do klęku podpartego. I tym razem zamiast tradycyjnej krowy i kota zrobimy sobie takie rolowanie całego tułowia, tak jakbyśmy rolowali brzuchem. Ręce są pod nadgarstkami, kolana mniej więcej pod biodrami i myśląc o brzuchu zaczynasz rolować cały tułów. Podbrzusze jest aktywne i to nam też pomaga rozruszać kręgosłup. I bardzo intuicyjny ruch, może na początku wydawać się śmieszny albo dziwny, ale po kilku powtórzeniach ciało znajdzie swój rytm. Kilka razy w jedną stronę rolujesz, rolujesz. To nam też pomaga pracować z powięzią na plecach, zmobilizować ją trochę, wdech, wydech. I zaczynamy rolować cały tułów w drugą stronę. Dużo oddechy, rolujemy. I ostatnie dwa razy. I ostatni raz.
I powoli wracamy sobie do klęku podpartego. I przechodzimy od razu do stania, do naszej sekwencji. Stawiasz jedną stopę do przodu, unosisz się do stania na początku maty. Podbrzusze jest aktywne, kolana są miękkie, tak żeby nie było przeprostu, wtedy łatwiej jest nam ustalić ułożenie miednicy i kręgosłupa. I wysuwasz ramiona do przodu, sięgasz i w górę. Unosisz łopatki, kiedy unosisz ramiona. Wdech. Z wydechem schodzisz sobie w dół, uginając kolana, proste plecy, powoli ręce na matę. Prawa stopa do tyłu, do wysokiego wykroku w górę, wdech. I starajmy się tutaj też pracować nad prawidłową postawą ciała. Wykrok nie musi być wcale długi, możesz go skrócić, możesz zdecydowanie ugiąć mocniej prawą nogę, czyli tą nogę, która jest z tyłu w wysokim wykroku, zawsze uginamy. Można położyć ręce na biodrach i poczuć, w którym miejscu są one ułożone. Ściągasz kość ogonową do maty. Oddychamy, łapiemy tę pozycję, łapiemy równowagę i uginamy ramiona do boku. Coś jak kaktus. Centrum ciała jest aktywne. I zaczynamy się powoli rotować, skręcać. Wdech i z wydechem skręcasz się w lewą stronę. Wracasz, wdech i wydech w prawo. Wdech i wydech. I zauważ, że u mnie głowa jest nieruchomo, uszy nad barkami, patrzę cały czas przed siebie i rotuję się w odcinku piersiowym kręgosłupa. Oddychasz. Wydech, wdech, wydech, wdech. I jeszcze raz na jedną stronę, na drugą stronę. Wracasz do centrum, odkładasz ręce na biodrach, uginasz prawe kolano i schodzisz niski wykrok. Bierzesz klocek, odkładasz klocek na tej samej linii co lewa noga. Może być w średniej wysokości, w najniższej, tak żeby Ci było wygodnie. I kładziesz lewą rękę na głowie. Plecy są wydłużone i znowu rotację. Wdech w centrum i z wydechem rotacja, łokieć do sufitu. Wracasz. Wdech, wydech, skręt. Wdech, wracasz, wydech, skręt. Wdech, Wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Skręt. I wracasz sobie. Niski wykrok, obracasz klocek na najniższą pozycję, jeżeli jeszcze nie jest w tej pozycji i przechodzimy do bocznej deski. Prawą stopę zawsze można trochę obrócić za prawy pośladek i przestawiasz lewą stopę na lewą stronę. Zwróć szczególną uwagę, żeby nadgarstek był pod barkiem, prawa łopatka stabilna, lewe ramię w górę. I można rozluźnić głowę, opuścić prawe ucho do prawego ramienia. Można też delikatnie spojrzeć w dół. Oddychasz. Duży wdech. I czeka nas duże przejście na początek maty. Najpierw unosimy lewą nogę. Aktywnie. Myślimy o tym, żeby postawić ją na przód maty. I powoli uginasz lewe kolano i przestawiasz lewą stopę do przodu, wracając z powrotem do niskiego wykroku, obracasz prawą stopę, unosisz prawą nogę i przechodzimy do pozycji bogini. Obracasz się za prawą ręką i jesteś w staniu. Palce na zewnątrz, pięty do środka, kolana ugięte i sprawdź ułożenie miednicy. Ściągasz kość ogonową do ziemi i klatka piersiowa jest bezpośrednio nad miednicą, a głowa jest na szczycie. Cofasz całą twarz, tak żeby uszy były nad barkami. Ramiona aktywne rozkładasz do boku, oddychasz. Aktywna pozycja. I uwaga, znów znajdujemy więcej mobilności w odcinku piersiowym. I zaczynamy sięgać. Na prawo, na lewo, na prawo, na lewo. Starasz się stabilizować miednicę, poruszać się tylko w odcinku piersiowym. Prawo, lewo, prawo, lewo. Oddychasz. I jeszcze jedna strona, druga strona. Zatrzymujesz się, prostujesz nogi w kolanach, obracasz się z powrotem na przód maty. Do skrętu odkładasz prawe ramię na klocek. Prawe kolano jest w górze i kładziesz lewą rękę na mostek i zaczynasz delikatnie przekręcać mostek w lewą stronę. Delikatny skręt, z biodrami się nic nie dzieje i lewe ramię w górę.
Wdech i z wydechem zawijasz lewe ramię pod lewą nogą, dotykasz prawych żeber. Na wdechu z powrotem w górę. Wydech, zawijasz. Wdech w górę. Wydech, zawijasz. Wdech w górę. Ostatni raz zawijasz. I wdech w górę. I wydech, odkładasz lewą rękę na matę, odsuwasz klocek, przechodzisz do deski. W desce zwróć szczególną uwagę na ustawienie nadgarstków, żeby były pod barkami, podbrzusze aktywne. Opuszczasz kolana i z kontrolą powoli w dół, uginając łokcie. Pępek dotyka maty, zostajesz, wdech kobra, wydech i odpychasz się do psa z głową w dole, zbliżasz stopy delikatnie do nadgarstków, 3 oddechy tutaj. I przechodzimy na początek maty. W górę wdech. I unosząc się w górę z prostymi plecami, wyobraź sobie, że odpychasz się stopami od ziemi energetycznie w górę wdech. I z wydechem z powrotem w dół. Została nam do wykonania druga strona. Lewa stopa do tyłu i wysoki wykrok wdech. Lewa stopa do tyłu, prawa noga jest z przodu, wysoki wykrok. Delikatnie uginasz lewą nogę, łapiesz pozycję, ramiona w górę, uginasz łokcie i rotację z wydechem. Skręt, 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 skręt. Patrzysz w jeden punkt przed siebie. Oddychasz. I jeszcze raz na jedną, raz na drugą. Wracasz do centrum, odkładasz ręce na biodra, opuszczasz lewe kolano. Niski wykrok. Bierzesz klocek i odkładasz klocek w linii prawej nogi. Prawa ręka na głowę. Wdech, wydech, skręt. Łokieć do sufitu. Wracasz. Wydech, skręt. Wracasz, wdech. Wydech, skręt. Wracasz. Wydech. I ostatni raz, skręt.
I wracasz. I powoli przechodzimy do bocznej deski. Można ustawić klocek na najniższej wysokości. Można delikatnie obrócić lewą stopę za pośladek i przesuwasz sobie prawą stopę i ustawiasz sobie ramię, nadgarstek pod barkiem. Stabilny lewy bark, stabilna lewa łopatka przyklejona do klatki piersiowej i prawe ramię w górę. Dobrze jest patrzeć albo przed siebie, albo w dół, albo może nawet rozluźnić głowę. Nie dodawać sobie napięcia do szyi, która pewnie i tak jest napięta, bo żyjemy patrząc się ciągle w telefon bądź w komputer. Także rozluźniamy głowę, rozluźniamy szyję. Duże dwa oddechy tutaj. I powoli będziemy przechodzić do pozycji bogini, czyli nasze duże przejście. Powoli prawa noga w górę, aktywnie. Odstawiasz prawą stopę na początek maty i unosisz się, pozycja bogini. Patrzysz sobie na dłuższy bok maty. Ręce mogą być na biodrach na razie. Kiedy ustalasz tę pozycję, ustalasz ułożenie miednicy, klatki piersiowej, głowy, po czym ramiona do boku i sięgamy. Prawo, lewo. Ramiona do boku są aktywne, także dodatkowo wzmacniamy sobie całą obręcz barkową i chcesz trochę zbliżyć łopatki do kręgosłupa, poczuć, że pracują mięśnie wokół łopatek, pod łopatkami. Sięgamy prawo, lewo, jeszcze raz prawo, lewo, wracamy, ręce mogą iść z powrotem na biodra, obracamy się na przód maty. Klocek pod lewe ramię, prawa ręka na mostek i w tej pozycji biodra są skierowane w dół, czyli nie otwierasz biodra w każdą, nie przekręcasz miednicy w żadną ze stron. Lewy pośladek jest aktywny, prawa ręka na mostek i delikatnie skręt. Prawe ramię w górę, wdech. I z wydechem zawijasz prawe ramię pod prawą nogą, dotykasz lewych żeber. I z powrotem wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Ostatni raz, wdech i wydech. I wdech. Prostujemy ramię, odkładamy na matę, przechodzimy do ostatniej deski.
Całe ciało jest aktywne. Pośladki też Ci pomagają w tej pozycji. Unosisz głowę, opuszczasz kolana. Wdech. I z wydechem, z kontrolą uginasz łokcie, schodzisz w dół. Wdech, kobra. Przeciągasz klatkę piersiową do przodu. Rozluźniasz i unosisz się do psa z głową w dole. Zbliżasz nieco stopy do nadgarstków. 3 duże oddechy. I powoli odkładamy kolana na matę i zakończymy praktykę w siadzie skrzyżnym. Na koniec wspólny oddech, ramiona do boku, duży wdech. Wydech, ręce na wysokość serca. I dziękuję Ci bardzo za wspólną praktykę jogi. Mam nadzieję, że czujesz więcej przestrzeni w ciele. I jeżeli podobała Ci się dzisiejsza praktyka, zostaw komentarz pod filmem, łapkę w górę i podziel się praktyką ze znajomymi. I do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!